Pacjenci z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc to są pacjenci, którzy przede wszystkim są z bardzo słabymi rokowaniami, a 20% pacjentów nie dożywa roku, licząc od pierwszej hospitalizacji. Liczba pacjentów w Polsce może sięgać nawet prawie 3 milionów. Choroba dotyka głównie osoby powyżej 40 roku życia, a i głównymi czynnikami ryzyka zachorowania no to przede wszystkim to jest dym tytoniowy, ale nie tylko palenie, ale też bierne palenie, używki takie jak waporyzacja i co najważniejsze też zmiany klimatyczne i zanieczyszczenie środowiska. Kluczowe dla albo poprawy jakości życia pacjentów z POCHP, albo dla polepszenia rokowań dla tych pacjentów jest przede wszystkim wczesna wykrywalność choroby, a czyli mówimy tutaj o wczesnej diagnostyce. W przypadku pacjentów z POCHP to jest wykonanie badania spirometrii. Teoretycznie NFZ wycenia badania spirometryczne na poziomie POZ-u, ale tak de facto, jak usłyszeliśmy już podczas zespołów parlamentarnych czy podczas debat na kongresie, te badania praktycznie nie są wykonywane. Przede wszystkim trzeba uwrażliwić zarówno społeczeństwo, jak i decydentów politycznych, jak istotna jest wczesna diagnostyka oraz jak istotna jest profilaktyka, bo mówimy tutaj przecież i o zanieczyszczeniu środowiska, ale i też o nałogach, o paleniu i w dalszej kolejności musimy jako pacjenci, mówiąc brzydko, cisnąć, żeby konieczność przeprowadzenia badań przesiewowych była gdzieś wpisana. Naszą propozycją podczas dzisiejszego spotkania, podczas dzisiejszej debaty było to, żeby konieczność wykonywania badań przesiewowych, spirometrii była wpisana w konkluzję polskiej prezydencji w Unii Europejskiej jako zadanie, nazwijmy to, profilaktyczno-diagnostyczne.